Co jest? No nie. O co chodzi, że nie mogę? No nie, no chciałem to zapisać te. Jaka lipa. Bo nie nagrywałem tych live'ów bardzo długo. Dobra, zrobię tak, bo nie wiem, czy to się zapisze. Albo nie, to będę robił w ten sposób, z takim wymachem. Tak, powiem ci, że lepiej wchodzi. Dobra, i 6 tego, nie? Czy po 6? Zobaczymy, czy potem się zapisze. Głodówka jest jak zwykle na samej wodzie, przepraszam. Jest, nie, może około 1 grama dodane soli. A teraz może się zapiszę ten najciekawszy moment. Zapisz się. Jest, zapisało się. Czyli na 7 zapisaliśmy. Spróbujemy jeszcze na 10. Dobra.
I w drugą stronę. Czyli to była trzecia seria, ja? O Jezu. Ogólnie to oczyszczanie organizmu będzie trwało prawdopodobnie 21 dni, a później się zobaczy. Bo takie było założenie, że chciałbym fajnie, jakby było 21, a że czuję się wyjątkowo dobrze. Mam napisane dwie daty, 26 kwietnia i 15 maja, ale 15 maja to już bym chciał, nie wiem, czy na głodówce, czy może zrobić w ten sposób, że już nie będzie jako ten jeden ciąg, tylko tak jakby na nowo. Czyli na przykład będę pisał 21 plus, na przykład, nie wiem, 5, 2, 1 plus, plus, plus. Tak jak powiedziałem, będę te posiłki swoje nagrywał chyba.